Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny i witam was w Twierdzy Deluxe. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, wielka misja, misja 15, Wytyczając nowy szlak. To jest dosyć trudna misja, szczególnie na bardzo trudnym poziomie. Wymaga wiele skupienia oraz naprawdę dużej ilości potu i krwi, którą musimy przelać. Słuchajcie, nie przedłużając, przejdźmy już do wątku fabularnego i zobaczmy, co tam mają nam do powiedzenia. Wytyczając nowy szlak.
Wilk wciąż podąża twoim śladem. Natomiast twoje wojska coraz bardziej odczuwają trudy licznych bitew. Zdecydowałeś, że nadszedł czas, aby odnaleźć spokojny zakątek, w którym mógłbyś podreperować siły. Idealnym miejscem były bagna leżące po drugiej stronie ziem Wieprza. Ponieważ Wieprz ze swą armią przebywał z dala od macierzystego zamku, uznałeś, że lepiej opanować jego warownię niż stawać twarzą w twarz z siłami wilka. Przedrzyj się przez ojczyste hrabstwo Wieprza i ukryj się na bagnach leżących za nim. Będziesz musiał uderzyć szybko i bezwzględnie, zanim Wieprz ze swymi głównymi siłami powróci na ratunek. Taranem rozbij bramę zamczyska Wieprza w drzazgi, rozpędź na cztery wiatry garnizon i skryj się pośród bagien.
Ok, słuchajcie, w podpowiedziach mamy jedynie małą wzmiankę o chodnikach minowych, którymi są tak naprawdę kopacze. Niewiele nam to wnosi do rozgrywki. Tak wygląda mapka. Gramy sobie na tempie 20. Przerzucamy wszystkich w jedno miejsce.
Dokąd tym razem?
Zostawiamy tutaj ino pałkarzy i kuszników.
Nadchodzimy.
Na ramię broń!
Całą resztę wysyłamy, słuchajcie, w to miejsce na początek 6
Powiedz tylko, co mamy zrobić. Ależ to spory kawał drogi.
Gotowi do boju, sir.
i 18.
O! Ruszać się, psy.
Możemy to nieco przyspieszyć. Mam nadzieję, że tam żaden nie poleci za daleko i nie striggeruje mi ostrzału kuszników wroga. Ok, widzę, że na razie wszyscy lecą tam, gdzie powinni. Także myślę, że będzie git. Tutaj sobie przyspieszymy tempo do 50. Zaraz z zamku Wieprza wyjdzie 5 pałkarzy. Także zajmiemy się nimi za pomocą właśnie tych oto pałkarzy oraz kuszników. Przestawmy sobie pałkarzy nieco w tę stronę.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Ok, mamy to.
Na pozycjach.
Dobra, zbierzmy sobie to wojo całe tutaj w tym miejscu.
Możesz na nas liczyć. No to w drogę.
I zaraz będziemy przerzucać kuszników. Jaki jest plan na tę misję? Zatrzymam na chwilę grę. Jest kilka wersji przejścia tej misji. Możemy ustawić sobie rządek kuszników mniej więcej w tym miejscu. Przebiec drabiniarzem pod murami zamku Wieprza, zgromadzić tych wszystkich strzelców na tą stronę i powoli wystrzeliwać wszystkich, przekopywać się w tym miejscu No i oczywiście czyścić wszystkie mury po kolei. Drugą opcją jest wyrzut tarana. W momencie, kiedy właśnie pałkarze wychodzą, gra się buguje, rozwalamy bramę, rozwalamy jedną wieżę, drugą wieżę i w ten sposób później podsyłamy grupki łuczników, które eliminują wszystkich strzelców z tej strony. Zaczynając od tej strony. No i analogicznie wbijamy dalej i czyścimy mury. Trzecią metodą jest gromadzenie wojsk, słuchajcie, w tym miejscu strzelców i ostrzeliwanie na ślepo tej oto wieży, tych tutaj łuczników. Mało efektywne i dosyć czasochłonne. No jest jeszcze czwarte wyjście, to którego ja użyję, to jest gromadzenie łuczników w tym miejscu mniej więcej, co daje nam możliwość automatycznego strzelania do tych łuczników. Wybijamy tych łuczników, wybijamy tych łuczników, po czym wysyłamy grupę włóczników do przekopania się w tym miejscu i dzięki temu mamy przekopany tunel, wysyłamy taran, przebijamy się tutaj w tym miejscu przez mur. Później przechodzimy nieco dalej, przebijamy się w tym miejscu przez mur, pikinierzy wychodzą, wybijamy ich włócznikami, resztę czyścimy pałkarzami. Taki jest plan na tą misję. Dobra, nie przedłużamy, niech ci pałkarze do nas wyjdą i przenieśmy nasze wojska w miejsce docelowe. Słuchajcie, będzie tutaj kilka zapisów gry w trakcie rozgrywki na pewno, będzie tutaj kilka cięć, bo to jest bardzo czasochłonne. Granie na prędkości 20 jest bolączką, niezbyt przyjemne jest i też gra lubi nam warpić, także jako pałkarze się striggerowali w tamto miejsce.
Tak jest, szefie. Ruchy, ruchy!
Pójdą tutaj, czy polecą do tamtych?
Nadchodzimy. Ruszać się, psy.
Polecieli niestety do tamtych.
Uwaga!
My są pałkarze.
Na rozkaz!
Czego ci trzeba?
Dobra, cofnęli się. No dobra, słuchajcie.
Ruchy, ruchy.
Ustawiłem wojska, pogrupowałem je mniej więcej tak jak trzeba.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Mamy 44 łuczników tutaj ustawionych. Zmniejszymy tempo gry już w tej chwili do 20, żeby nam czas nie uciekał za bardzo.
Łucznicy w gotowości.
Ok, zbieramy łuczników, zbieramy kuszników.
Na rozkaz! Ruszać się!
Taranem też podjedziemy nieco bliżej.
Taran gotowy, mój panie.
Słuchajcie, ustawiamy łuczników wszystkich w tym miejscu mniej więcej.
Mój łuk będzie ci służył. Ruszamy natychmiast. Mój panie. Jakieś polecenia?
Pilnujemy, żeby właśnie za daleko nie
Czekamy na rozkazy.
Ser?
poszli w głąb, żeby nam tutaj nie wbiegli, słuchajcie, w
Szybki marsz! Na ramię broń!
Wyruszamy. Tak?
zasięg kuszników.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Także wysyłamy ich małymi grupkami z tej strony,
Mój panie. Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
żeby to wszystko miało ręce i nogi.
Gotowi do boju, sir. Naprzód!
No i dobra, kusznicy nam się nie striggerowali, bardzo dobrze.
Tak? Już tam zmierzamy.
Przybliżymy już sobie mapkę.
Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast.
Ok, ok.
Mój łuk będzie ci służył.
Na pozycjach!
I ok.
Ruszać się!
Kusznik się nam jakiś striggerował. Dobra, słuchajcie, wczytamy sobie.
Wczytywanie.
I słuchajcie, lecimy raz jeszcze.
Mój panie.
Spróbuję ustawić ich i pokażę wam, w którym miejscu mniej więcej to ma być.
Uwaga! Szybki marsz!
Dobra, słuchajcie, ustawiam łuczników w tym miejscu. Dwie kratki od tego kamienia, powiedzmy mniej więcej coś w tym stylu.
Mój łuk będzie karbować strzały.
Każemy naszym łucznikom ostrzeliwać te pozycje. Sprawdzamy, czy wszyscy łucznicy strzelają, czy żaden nie stoi.
Mój panie. Odszukać cel.
Wybijamy łucznika po łuczniku. Staramy się zrobić to z rozsądkiem, tak żeby jak najmniej jednostek potracić. Chyba straciliśmy właśnie jednego kusznika. Dokładnie, zgadza się. Na tym wolniejszym tempie zalecam wam przechodzić tę misję ze względu na to, że właśnie dzięki temu będą...
Celować spokojnie.
Ze względu na to, że gra w 30 klatkach na sekundę, czyli tym, co teraz widzicie, ma predyspozycję do tego, że wróg rzadziej trafia. Przynajmniej tak kiedyś ktoś to mi wytłumaczył. Ok, kolejny łucznik padł.
Strzały gotowe.
Słuchajcie, strzelamy dalej oczywiście. Nie poddajemy się. Wystrzelamy sobie ich tutaj po kolei.
Karbować strzały.
Tak jak mówiłem, znaczy Wieprz będzie dosyłać kolejnych łuczników na tą samą wieżę po to, żeby no oczywiście wspomóc tutaj obronę, ale dla nas to jest nawet na plus, mniej później mamy do czyszczenia naszymi wojskami w tym miejscu, tak.
Odszukać cel. Celować spokojnie.
Tutaj zostało, słuchajcie, tylko 4, może 5 łuczników, którzy do nas przyjdą.
Strzały gotowe.
Także jest git. Z czasem stoimy całkiem nieźle, mamy jeszcze ponad połowę czasu.
Jakieś polecenia?
Powoli ich tutaj sobie wyskubiemy wszystkich. Ok, zostało 3 łuczników na wieży.
Karbować strzały.
Bardzo, bardzo fajnie. Powolutku do przodu.
Odszukać cel. Czekamy na rozkazy. Tak?
Mają już tylko po pół HP. To już jest kwestia czasu. Ok, i ostatni łucznik nam został w tym miejscu.
Łucznicy w gotowości. Celować spokojnie.
No i dobra, myślę, że teraz już go wykończymy. Dobra, padł.
Mój łuk będzie ci służył.
Odsuniemy sobie tych łuczników nieco w boczek tutaj.
Mój panie. Jakieś polecenia?
I słuchajcie, teraz strzelamy do łuczników, którzy znajdują się na wieży po lewej stronie.
Czekamy na rozkazy. Strzały gotowe.
Łucznicy są w stanie ich trafić, rzeczywiście jest w tym duża losowość, ale myślę, że na spokojnie jesteśmy w stanie to zrobić, także potrzebujemy troszkę czasu. Słyszymy się po krótkim cięciu. Ok, słuchajcie, udało nam się zabić ostatniego łucznika.
Jakieś polecenia? Wyruszamy.
W tej chwili wysyłamy wszystkich łuczników, których tutaj wydzieliłem w grupkę, liczącą 44 łuczników.
Dokąd idziemy? Zmoczę sobie ubranie. Zawsze moje buty przemakają. Tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wysyłamy ich jak najgłębiej, tak aby wbili się klinem w to miejsce.
Wystarczy już? Możesz na nas kopać fosę. Dokąd idziemy?
Musimy się przekopać tylko troszeczkę, aby taran mógł wejść w to miejsce i przebić się przez mur.
Zawsze gotowi.
Także słuchajcie, do zrobienia jak najbardziej, tylko wymaga też oczywiście nieco czasu.
Zmoczę sobie ubranie. Dokąd tym razem? Buty powiedz tylko, co mamy zrobić. To nie jest moja łopata. Możesz na nas. Wystarczy już? Dokąd idziemy?
Dobra, teraz musimy pilnować oczywiście włóczników, aby nie szaleli, żeby się skupiali tylko i wyłącznie na tym miejscu. Kusznicy tutaj już się striggerują, będą chcieli nas atakować oczywiście.
Taran gotowy, mój panie.
Podjeżdżamy nieco bliżej taranem. Taran niedługo będzie nam potrzebny. Jak tylko włócznicy się tutaj przebiją, będziemy wysyłać ich z powrotem do zgrupowania w tamto miejsce.
Zawsze gotowi. Dokąd?
Zmoczę sobie moje buty.
Powiedz tylko. Możesz na nas idziemy. Gdzie jest moja łopata? Zawsze gotowi. Dokąd tym razem? Wystarczy powiedz tylko, co mamy zrobić.
Powiedz. Kopać fosę.
Zmoczę sobie ubranie. Możesz dokąd idziemy? Zawsze dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić. Gdzie jest moja łopata? Możesz na nas. Wystarczy już? Dokąd idziemy?
Kopać fosę.
Zawsze gotowi.
Zmoczę sobie ubranie.
Dokąd tym razem?
Moje buty.
Powiedz tylko, co mam.
Gdzie jest moja łopata?
Wystarczy już? Możesz na nas liczyć.
Kopać fosę.
Dokąd idziemy?
Zmoczę sobie ubranie.
Zawsze gotowi.
Moje buty. Gdzie jest moja łopata?
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wystarczy już? Kopać fosę.
Możesz na nas liczyć.
Zmoczę sobie ubranie.
Dokąd idziemy? To nie moje takie buty.
Moje buty.
Zawsze gotowi.
Gdzie jest moja łopata?
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wystarczy już? Kopać fosę. Zmoczę sobie ubranie. Moje buty.
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Gdzie jest moja łopata?
Zawsze gotowi.
Wystarczy już? To nie będzie takie to zmoczę sobie ubranie.
Dokąd tym razem? Kopać fosę. Powiedz tylko,
Moje buty. Gdzie jest moja łopata?
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy? Wystarczy już ta głębokość? Zawsze Dokąd tym razem?
Kopać fosę. Zmoczę sobie ubranie.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Moje buty. Gdzie jest moja łopata?
Możesz na nas. Dokąd idziemy?
Wystarczy już? Kopać fosę.
Zawsze gotowi.
Zmoczę sobie ubranie.
Dokąd tym razem?
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Moje buty przemakają.
Taran gotowy, mój panie.
Gdzie jest moja łopata? Możesz na nas. Wystarczy już?
Dokąd kopać fosę?
Idziemy? Zawsze gotowi. Dokąd tym razem?
Zmoczę sobie ubranie.
Powiedz tylko, co ma...
Moje buty.
Gdzie jest moja łopata? Możesz na nas. Wystarczy już ta głębokość? Dokąd idziemy?
Kopać fosę.
Zawsze gotowi. Dokąd tym razem?
Zmoczę sobie ubranie.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Moje buty.
Gdzie jest moja łopata? Możesz na nas. Wystarczy już? Dokąd idziemy?
Tak głęboko kopać fosę.
Zawsze gotowi.
Zmoczę sobie ubranie.
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Ok, przekopaliśmy się, wycofujemy włóczników szybciutko z powrotem. Taran leci do ataku.
Taran gotowy, mój panie. Zaraz.
No dobra, słuchajcie, taran się przebił, wysłaliśmy wszystkich naszych żołnierzy do ataku, wycofujemy taran z powrotem poza mur.
Taran gotowy, mój panie. Taran uruchomiony. To stanowisko jest nieosiągalne.
Cofamy go, cofamy i w tym momencie go z powrotem wysyłamy w tamto miejsce.
Taran uruchomiony.
Słuchajcie, zwaliłem nieco akcję, musiałem wczytać zapis przed atakiem, powtórzyć. Nie udało mi się zastrzelić tego
Możesz na nas liczyć.
łucznika w tym zapisie, także słuchajcie, no tak to wyszło. Niestety niefortunnie.
Okej, sir.
Ok, mamy tutaj 28 łuczników, wysyłam ich w
Dokąd idziemy? No to w drogę.
My są pałkarze.
to miejsce.
Ruchy, ruchy.
Pałkarze wysyłamy tam.
Zawsze gotowi.
Wyczuwam kłopot.
I 5 tych wysyłamy kopaczy tam.
Dokąd tym razem?
Dobra.
Czego ci trzeba?
Pałkarze.
Nadchodzimy. Ruszać się, psy.
Panie, nie mogę przecież walczyć.
Przykro mi, panie, ale...
Powiedz tylko, nie ma sprawy.
Co znowu?
Tak.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Chłopaki, rozdepczemy ich na miast.
Niech zgadnę.
Świetnie. Możesz na nas liczyć.
Pestka! Prosto.
Dokąd idziemy?
Dlaczego miłośnikiem życia?
Jestem życia, nie wolno.
Czego?
Zawsze gotowi.
Tak jest, szef. Ruchy, ruchy!
Pałkarze się nam będą bardzo bugować tutaj. Musimy ich bardzo, ale to bardzo pilnować.
Dokąd tym razem?
Włócznicy tak samo.
Jest. Cierpię na...
Wspaniały dzień na zdychanie.
My są pałkarze.
Musimy się pilnować i przechodzić to bardzo skrupulatnie.
Nadchodzimy. Czego ci trzeba?
Zaznaczać cały czas pałkarze. Mam nadzieję, że sobie poradzimy z tymi
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Wyczuwam kłopot.
pikinierami.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Widzicie? Miałem zaznaczone 14, a powinno być ich więcej. Ok.
Możesz na nas liczyć.
Tutaj włócznicy sobie poradzili z pikinierami.
Co znowu? Tak jest, szef.
A, fuck.
Ruszać się, psy.
Dokąd idziemy?
Wyślijmy włóczników szybko na tamtą wieżę razem z tymi.
Tak. Zdecyduj się wreszcie. My są pałkarze.
Zawsze gotowi.
Ruchy, ruchy! Nadchodzimy. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
A niby jak mamy?
Mamy tam dojść.
Dokąd tym razem?
Wysyłamy włóczników, żeby pozbyli
To
Czego?
się tamtego jednego ostatniego łucznika.
Ruszać się, psy.
Jak tylko to zrobią, wyślemy ich tutaj.
powiedz tylko, co mamy zrobić. To nie będzie takie proste.
Tak jest.
Musimy sobie pomagać i radzić, jak tylko jesteśmy w stanie.
Tak. My są pałkarze.
Zostało tylko 12 pałkarzy, to bardzo mało.
Ruchy, ruchy!
Ok, na szczęście już tutaj wbijamy i kończymy tych łuczników.
Nadchodzimy. Ruszać się, psy.
Dobra, wysyłamy naszych pałkarzy teraz z powrotem w tamto miejsce.
Ruchy, ruchy. Niech zgadnę.
Świetnie.
Mam kopać?
Nawet Możesz na nas liczyć.
Nie zdążyłem zabrać koszuli.
No i dobra, włócznicy razem z pałkarzami wbijają na siedzibę.
Dokąd idziemy? To pestka.
Pozbędziemy się w ten sposób
Prosta sprawa.
Czego ci trzeba?
reszty, słuchajcie,
Się nie zorientują, że już są sztywni. Potrzebujesz trochę prawdziwej
Już są martwi.
przeciwników w tej części zamku. Zostaje nam 10 pałkarzy, 11 włóczników, 10 włóczników i 4 kopaczy.
Przecież oni są tchórzem podszyci.
No dobra, teraz taką armią, słuchajcie, lecimy
Zawsze gotowi.
Czego?
tu.
Ruszamy.
To są wszyscy pałkarze na pewno?
Tak jest, szef.
No właśnie.
Tak.
Dokąd tym razem?
3.
Dlaczego to muszę być ja?
Powiedz tylko, co mamy
Raz, dwa,
My są pałkarze.
zrobić.
trzy.
Cierpię na klaustrofobię.
Dobra. Lecimy, słuchajcie, i staramy się wybić wszystkich. Tutaj został nam jeden pikinier.
Wyczuwam kłopot. Jestem czego ci trzeba?
Propozycja moja jest taka.
Miłosierdzia z was.
Włócznicy z tymi lecą na
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
pikiniera, a pałkarze lecą na mury.
Nadchodzimy. Ruszać się, psy. Ruchy, ruchy. Co znowu? Czego?
Wspaniały dzień na zdychanie. Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Tak jest, szef. Tak. Nadchodzimy. Ruszać się, psy.
To pestka.
Zawsze gotowi. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Ruchy, ruchy. Nadchodzimy.
Dokąd tym razem? No to w drogę.
Prosta sprawa.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Ruszać się, psy. Ruchy, ruchy.
Dobra, zostało nam 5
Czego?
pałkarzy.
Nadchodzimy.
To bardzo mało.
Ruszać się, psy.
4 pałkarzy nawet.
Tak jest, szef. Tak. Ruchy, ruchy.
To będzie chyba za mało, słuchajcie, żeby to ukończyć. Będę musiał chyba wczytać grę.
Nadchodzimy. Ruszać się, psy.
3, 2.
Ruchy, ruchy. Nadchodzimy.
No, zobaczymy. Jeden ma full HP, drugi... A, już nie ma full HP. No, raczej tego już nie zrobimy, słuchajcie.
Dwóch padło. Jeden został, jeden na jednego.
My są chłopaki.
Dobra. On ma ogryzek.
Rozdepczemy ich na miejscu.
Słuchajcie, może się uda. Może się uda.
Czego ci trzeba?
Jakimś cudem.
Wróg został pokonany.
Potrzebujesz trochę prawdziwej
Udało się.
Wiadomość od wieprza.
<laughs> Świetnie. Jeden pałkarz tam został.
Zadzierasz ze mną?
Mogło być gorzej.
Zapłacisz za to! Zapłacisz!
Zobaczmy, ile czasu nam zostało. No, jeszcze całkiem sporo czasu nam zostało. Także słuchajcie, nieźle się wyrobiliśmy.
Niebezpieczeństwo, panie. Ogromna armia wieprza wkrótce stanie u naszych bram.
Wynik 15,5 tysiąca, poprzedni najlepszy wynik, słuchajcie, 16 tysięcy.
Rozbili mój dom! Będę na nich polował jak na psy! Oni długo będą potem żałować tego, co mi zrobili. Najpierw porozwieszam ich na drzewach, potem będę przypalał im stopy, w końcu połamię im nogi, a jeszcze później...
Twoi ludzie przemaszerowali prawie cały kraj wzdłuż i wszerz i są bliscy wyczerpania. Aby dać im nieco wytchnienia, rozbiłeś obóz w głębi bagien. Wiele ziem, które podbiłeś, z powrotem trafiło w ręce ciemiężycieli, ale w sercach zabłysnęło nowe światełko nadziei. Oto wieść niosła, że do kraju powrócił prawowity król.
No i dobra, moi drodzy, słuchajcie, to by było tyle na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że również pomogłem wielu z was przejść tę misję, pokazując wam, jak to zrobić. Oczywiście większość z was to weterani, no ale gdyby ktoś nie wiedział, to właśnie tak można to zrobić. Jest to jeden z wielu sposobów. Ta misja na bardzo trudnym poziomie jest po prostu problematyczna. Dobra, kochani, to wszystko z mojej strony dziś. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!